Witam serdecznie. Dzisiaj aura energetyka dnia z kartami wyroczni Halloween. Zapraszam Was do wyboru opcji jedna karta z trzech możliwości. Będzie czytany z książeczki, bo tak powiem szczerze, nie jestem aż tak yy, zaprzyjaźniona z tymi, z tymi kartami. Nie jest w języku polskim, więc będę się posiłkować yy, kart, yy, książeczką. Niemniej jednak do wyboru jedna z trzech możliwości kart na energetykę dnia pierwszego listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Podgląd na karcioszki. I lecimy. Wybierz jedną z trzech kart. Na poniedziałkowy czas pierwszego listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Jedna, druga i trzecia. Na poniedziałek wybierz jedną z trzech kart. Zastanów się chwilę, jak potrzebujesz więcej czasu. Spauzuj sobie ten film. Do wyboru jest pierwsza, druga lub trzecia z możliwości energetyki dnia na poniedziałek pierwszego listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Idę do odkrywania kart. Jeżeli wybrałeś, wybrałaś kartę numer jeden. Przyszłość. Ewelil. Sprawdźmy, cóż to, cóż to karty nam mówią. Strona sześćdziesiąt sześć. Przyszłość. Um. Inne światy są blisko, bądź czujny, czujna. Posłuchaj w szczególności, jakie wiadomości mogą pojawić się wokół Twojej przyszłości. Spójrz na to, co chcesz zrealizować, jakie plany, ustal intencje, myśl więcej, bardziej i wsłuchaj się. Twoja przyszłość jest według Ciebie, jak, tak jaką zaplanujesz. Ty nie wiesz jeszcze, jaki będzie tego finał. Słuchaj, bądź czujny w, szczegółoś, w szczegółowościach. Pojawi się niedaleko Twoja przyszłość. Spójrz na to, co chcesz zrealizować, jaki plan. Ustal te intencje, aby wiedzieć, jak chcesz realizować ten dzień, w jakim kontekście, żeby on był przeżyty dla Ciebie właśnie poniedziałkowy czas. Jeżeli wybrałeś, wybrałaś kartę numer dwa, Czaszka ciemności. O! I co tu piszą? Of Darks, pięćdziesiąt cztery. Czaszka mroku. To karta mówi o powtarzających się wzorcach.
O, odkrywaj wzorce i łam je. Możesz, masz taką sposobność na łamanie tych wzorców. Um, zaufanie nasze przy, bliskich przyjaciół może być dla nas dużym wsparciem, więc nasi przyjaciele, nasi bliscy mogą być drogowskazem też, co możemy zobaczyć, a czego nie. I karta ma takie właśnie przesłanie, aby powtarzające się wzorce, które są dla nas nieprzychylne, można je łamać albo pokojowo traktować, w zależności jakie one są dla nas w naszym odczuciu, w ten poniedziałkowy czas. To, czego nie widzimy, zaufajmy bliskim, przyjaciół, by mogli oni nas prowadzić w ten poniedziałkowy czas. Jeżeli wybrałeś, wybrałaś kartę numer trzy, no, niewidzialność. Nie ukrywaj talentów, nie kradnij cudzych pomysłów i pracy, bądź autentyczny, autentyczna. Nie ukrywaj niczego, bądź jawny i bądź sobą, po prostu. Nie ukrywaj talentów, nie kradnij innych pomysłów i pracy, bądź autentyczny. Nie chowaj się pod płaszczykiem, bądź nie ukrywaj niczego, bądź sobą. Bardzo fajny przekaz. Życzę miłego poniedziałku. Niech się spełnia i wypełnia to, co wasze. Pamiętajcie, jaki poniedziałek, taki cały tydzień. Zatem pozytywnego poniedziałku dla każdego z was. Pozdrawiam Was, pozdrawiam fantastyczną talią wyroczni Halloween, fantastyczna na ten czas, odpowiedni czas i moment właśnie na takie przesłanka poniedziałkowe. Pozdrawiam Was, ezoja. A my widzimy się już we wtorek o godzinie dwudziestej. Pa, pa.